Witam pa- Państwa bardzo serdecznie. Moim gościem jest Dariusz Madera, dyrektor Szpitala Uniwersyteckiego w Opolu. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Z epidemią koronawirusa zmaga się służba zdrowia na całym świecie. W Polsce ostatnio odnotowano rekordowe liczby zakażeń. We wtorek Ministerstwo Zdrowia poinformowało o dziewięciu tysiącach dwustu dziewięćdziesięciu jeden zakażeniach. Wiemy, że w wielu sy-, w wielu szpitalach sytuacja jest naprawdę dramatyczna. Brakuje w nich nie tylko łóżek i respiratorów, ale także lekarzy i pielęgniarek. Dziś porozmawiamy o sytuacji Szpitala Uniwersyteckiego w Opolu, z jakimi problemami obecnie boryka się placówka.
Obecnie w tej chwili największym problemem to jest tak naprawdę przesyłanie pacjentów do szpitali covidowskich. Do nas, do szpitala, który jeszcze nie został włączony na pierwszą linię frontu leczenia pacjentów covidowskich. Przyjmujemy pacjentów covidowskich w szpitalnym oddziale ratunkowym. Tam też ich zabezpieczamy, bo taką podjął decyzję wojewoda. Co do zasady powinniśmy tych pacjentów przesyłać w miejsca, gdzie oni powinni dalej być leczeni, czyli na trzeci poziom, na, na trzeci poziom systemu do szpitali wysokospecjalistycznych, którzy tych pacjentów powinni, powinni leczyć. Niestety występują duże problemy i opóźnienia z przekazywaniem pacjentów. To też spowodowało, że ci pacjenci są dzisiaj już hospitalizowani w naszym szpitalu. My leczymy tych, tych pacjentów, chociaż nie powinniśmy, bo trzeba zwracać uwagę na to, że oprócz pacjentów covidowskich występują pacjenci, którzy nie mają wirusa, a też potrzebują profesjonalnej pomocy medycznej. Stąd też musieliśmy podzielić działalność naszego szpitala i wprowadzić strefy dla pacjentów covidowskich oraz dla normalnych pacjentów, którzy trafiają cały czas z systemu. W naszym szpitalu mamy zlokalizowane centrum urazowe, obsługujemy całe województwo w tym zakresie i wszystkie wypadki komunikacyjne trafiają do nas do szpitala. Stąd też niemały problem organizacyjny jest w tej chwili, żeby zabezpieczyć sprawne funkcjonowanie szpitala w, w tych warunkach, gdzie zespół musi się dzielić na ten zespół, który trafia do pacjentów covidowskich oraz na, na zespół, który obsługuje pozostałych pacjentów. To, to dzisiaj na pewno jest dla nas wyzwaniem. Dodatkowo trzeba zwracać uwagę na to, że trafiają do nas coraz ciężsi pacjenci, chociażby mamy pacjentów neurochirurgicznych po, po zabiegach operacyjnych, którzy są dodatni, dla których nie ma miejsc, gdzie moglibyśmy odesłać pacjenta na łóżka ojomowskie, bo te łóżka niestety są pełne.
Czy w związku z tym będą przenoszone planowa-, planowane zabiegi po to, aby zwolnić łóżka dla zakażonych pacjentów?
Znaczy tutaj myślę, że dobrą decyzję podjął minister zdrowia, że wstrzymał działalność planową w skali kraju, bo to odblokuje na pewno część, część łóżek szpitalnych. Te, te łóżka będą przeznaczone właśnie dla pacjentów typowo ostrych, pacjentów covidowskich, ale i też personel jest, jest uwolniony. Dla nas decyzja, decyzja wojewody odnośnie chociażby finansowania też jest tutaj słuszna, bo to, że mamy dzisiaj gwarancję ze strony Narodowego Funduszu Zdrowia finansowania procedur medycznych w niezmienionej wysokości, pozwala nam na zaangażowanie środków personalnych do realizacji zadań związanych z obsługą pacjentów z koronawirusem, bo trudno było realizować zadania, kiedy płatnik oczekiwał od nas realizacji kontraktu na niezmienionym poziomie, a szpital jest dodatkowo obciążony kosztami związanymi z prowadzeniem pacjentów covidowskich, musi więcej zużywać, zużywać więcej środków ochrony indywidualnej, musi więcej wykonywać testów, coś co nie było wcześniej przewidziane. W tej chwili pojawiła się ta, ta możliwość, gdzie możemy obsługiwać pacjentów covidowskich i mam nadzieję, że, że ten system jednak zwiększy obszar możliwości działania szpitala w taki sposób, żebyśmy mogli zabezpieczać większą liczbę pacjentów niż to, co dzisiaj jest realizowane w samym szpitalu.
Co jest najtrudniejsze dla personelu i pacjentów podczas walki z, epide- z epidemią koronawirusa? Na co najbardziej się skarżą?
Dzisiaj pacjenci, znaczy, przepraszam, personel najbardziej się skarży na to, że brakuje takiego sprawnego koordynowania, przekazywania pacjentów pomiędzy podmiotami. Czyli pacjent trafia do szpitala, który teoretycznie nie powinien leczyć pacjentów z koronawirusem i powinien go przekazać do innego szpitala. Brak systemu koordynacji powoduje, że personel musi bardzo dużo czasu spędzić na dzwonieniu od szpitala do szpitala, szukania miejsca dla, dla tego pacjenta, a powinien w tym czasie zajmować się pacjentem, a nie spędzać czas przed telefonem i poszukiwaniem miejsca. Tutaj ten system koordynacji, który powinien być wdrożony, powinien nam zapewnić to, to, tą działalność i tak naprawdę powinien ściągnąć z personelu medycznego odpowiedzialność za szukanie miejsca dla, dla pacjentów, przekazywaniu tych, tych pacjentów do, do jednostek wysoko, wysoko wyspecjalizowanych. Myślę, że lekarze koordynatorzy, którzy są w każdym województwie, powinni przejąć tą, tą funkcję w stu procentach, odciążyć szpitale od, od tej odpowiedzialności, bo szpitale powinny zajmować się leczeniem pacjentów, a niekoniecznie już ten personel medyczny, który jest na dyżurach, zajmować się poszukiwaniem miejsca w innych jednostkach do których ten pacjent powinien trafić. To powinien, powinien robić obsługa koordynacyjna, bo ta sprawna koordynacja dopiero może zapewnić w stu procentach wykorzystanie dostępnych zasobów. Bo przecież dzisiaj ze statystyk widzimy, że nie we wszystkich województwach są wykorzystane łóżka dostępne dla pacjentów covidowskich i, po, i dzisiaj występujące lokalne problemy dają się na pewno we znaki wszystkim pracownikom, tak samo w naszym szpitalu.
Wiemy, że już w tym tygodniu powstanie na Narodowym, na Stadionie Narodowym w Warszawie szpital, szpital tymczasowy dla pacjentów zakażonych koronawirusem. Do dyspozycji będzie pięćset łóżek z możliwością ich zwiększenia do tysiąca. Wiemy, że tego typu szpitale powstaną także w innych miastach. Jak pan ocenia ten pomysł?
Znaczy, pani redaktor, jak podchodzę do tego pomysłu na zasadzie scenariusza, który jest możliwy do zrealizowania. Z pewnością dzisiaj trzeba wykorzystać wszelkie możliwe dostępne metody, z, które daje nam system, czyli łóżek szpitalnych, ale jak rozumiem, minister zdrowia zwraca uwagę na, na scenariusz, który może się zdarzyć, czyli że nie wystarczy łóżek szpitalnych, które dzisiaj są w dyspozycji i są przygotowane, przygotowywane obszary dodatkowe, tak zwane szpitale polowe, które mają przyjąć pacjentów, którzy będą w danym momencie potrzebowali pomocy. Myślę, że warto na ten temat rozmawiać, warto przygotowywać takie rozwiązania po to, aby jeżeli w sytuacji, w której szpitale już nie będą w stanie przyjmować pacjentów, żeby te rozwiązanie móc wdrożyć i albo lokalnie, albo globalnie w całym kraju przyjmować pacjentów już w szpitalach polowych. Bo w sytuacji, kiedy epidemia rozwinie się już na tyle, że nie będzie miejsca w szpitalach dla pacjentów covidowskich, to nie będzie też czasu na to, żeby tworzyć takie rozwiązania i przygotowywać chociażby hale wystawienniczo-kongresowe pod przyjęcie pacjentów. Przez to myślę, że to jest ten czas, kiedy, kiedy powinny takie obiekty powstawać, być przygotowane. Nawet jakby miały być nieużyte do, do zabezpieczenia pacjentów, to lepiej mieć je w obwodzie, po to, żeby ci, jeżeli pacjenci będą potrzebowali pomocy, żebyśmy mogli sprawnie tą pomoc udzielić.
Jakie jeszcze inne działania według pana należałoby podjąć, aby przeciwdziałać epidemii koronawirusa?
Myślę, pani redaktor, że oprócz tych wszystkich elementów, które są wdrażane dzisiaj przez ministra zdrowia, związane z dodatkowymi łóżkami w szpitalach powiatowych, wojewódzkich, szpitalach prywatnych, ale też przygotowywaniem, przygotowywaniem centrów kongresowych na potrzeby szpitali powiatowych, polowych, przepraszam, to niezbędna jest koordynacja tych wszystkich jednostek. I tutaj w mojej ocenie należałoby postawić mocny nacisk na to, aby ta koordynacja była w pełni profesjonalna, tak aby nie było dublowania zasobów, aby nie było sytuacji, w których są szpitale, które posiadają puste miejsca, nie przyjmują pacjentów, a w innych miejscach są szpitale, które nie są w stanie przekazać, przekazać pacjentów do innych jednostek, bo proszę mi wierzyć, lekarze, którzy są na dyżurach, są obciążeni pracą przy pacjencie i oni naprawdę nie mają możliwości do tego, aby śledzić w odpowiedni sposób, co się dzieje w innych szpitalach. Tutaj sądzę, że to jest właśnie rola dla służb koordynacyjnych, które powinny zapewnić sprawną, sprawny przepływ pacjentów pomiędzy, pomiędzy jednostkami. Myślę, że jeżeli to zostałoby dobrze zrealizowane, to te elementy powinny, powinny zabezpieczyć nas na, na tym etapie, w którym jesteśmy.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę, a państwu za uwagę.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.